I to jest mój czwarty etap dodawania, czyli jestem na końcu lewych oczek. Jedno oczko dodane, to z poprzedniego lewego rzędu przerabiam sobie na lewo i dodaję moje ostatnie dwa oczka. Czyli znowu kciuk, palec wskazujący, przekręcamy normalnie i wbijamy się raz, jedno oczko, drugi raz, drugie oczko. Oczywiście gdyby ktoś tą sekwencję dodawanych oczek poukładał sobie inaczej, na przykład robił ją 1, 2 oczka, 4 oczka, to sobie dodaję 4 oczka. Pamiętamy tylko, żeby robić to ścisło. I ja te dwa dodatkowe wyrzucę, bo pamiętam, że potrzebne mi są tylko dwa. I teraz przerobię ostatni raz rządek oczek prawych. Przypominam, że w te oczka dodane wbijamy się w przednią nitkę, nie w tylną, tylko w przednią. Czyli jak chcę zrobić oczko prawe, to muszę zrobić tak naprawdę prawe przekręcone. Czyli wbijam się w nie od strony lewej. O, a resztę już normalnie. I tym sposobem, robiąc prawe oczka, dorobię sobie do końca tyłu, bo pamiętamy, że na razie kształtujemy tylko podkroje pach w tyle. Czyli mamy już tutaj taki mini podkroik pachy. On oczywiście jest tutaj połączony, więc nam się średnio układa. I kiedy dobiegniemy już tutaj do końca, to przełożymy sobie oczka rękawa na zapasową żyłkę i zajmiemy się kształtowaniem podkrojów pach w przodzie, robiąc dokładnie to samo.